Z Ewangelii według świętego Marka. Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Jak jest napisane u proroka Izajasza, oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją, głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając przy tym swe grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemek u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Drodzy Państwo, Adwent, który przeżywamy, nie jest tylko czasem takiego emocjonalnego wzruszenia się nad dzieciątkiem Jezus położonym w żłobie czy w stajence. Nie jest czasem tylko rodzinnych spotkań czy takiego przygotowywania się materialnego do świąt. Adwent jest czasem w czasie, podczas którego musimy przygotować się przede wszystkim na przyjście Jezusa, na spotkanie Jego osoby. I tego wymaga od nas Chrystus. Dzisiejsza Ewangelia, którą przed chwilą usłyszeliśmy, mówi nam o tym, że Chrystus, który przyszedł, przyniósł Ewangelię. Czytamy w Ewangelii Świętego Marka, że to są słowa Ewangelii o Jezusie Chrystusie. Natomiast jeśli chcielibyśmy dokładniej przyjrzeć się oryginałowi tej Ewangelii, to zobaczymy, że w oryginale te słowa brzmią nieco inaczej, właśnie w ten sposób, że początek Ewangelii, którą przyniósł Jezus Chrystus. Co to dla nas oznacza? Oznacza to jedno, że Ewangelia nie jest tylko opowiadaniem o życiu Jezusa Chrystusa, opowiadaniem, które niesie ze sobą wiele zwrotów akcji, kogoś może bardziej lub mniej wzruszać, ale jest żywym słowem, które ma moc zmieniać nasze życie.
I Adwent jest właśnie takim czasem, w którym powinniśmy zmieniać nasze życie, ale bazując na Ewangelii. Ewangelia jest także słowem nadziei, które przyniósł Jezus Chrystus. Ten czas Adwentu ma nam pokazać, że Bóg przychodzi do nas po to, aby być z nami, być tym Emanuelem, że wchodzi w tę naszą codzienność, w te nasze cierpienia, trudności, w to, co niesie za sobą każdy nasz dzień tutaj na ziemi. I właśnie o to chodzi w drugiej niedzieli Adwentu, abyśmy zwrócili uwagę na to, że Bóg przychodzi po to, aby dać nam Ducha Świętego, abyśmy mogli z Nim wejść w prawdziwą relację, w relację, która będzie przemieniała nasze życie.
No myślę, że ja to przedstawiać się nie muszę. Myślę, że wszyscy doskonale znają biskupa Mikołaja. Najbardziej znanego biskupa na świecie, biskupa, który tak naprawdę zaprzyjaźnił się z każdym dzieckiem. Ale zanim będziemy cieszyć się prezentami, chciałem powiedzieć wam moją historię. Jeżeli ktoś myśli, że mnie nie ma, to jesteście w błędzie, bo mieszkam w niebie. Ale czas na naszą historię. Dawno, dawno temu, kiedy opiekowałem się swoimi wiernymi, zobaczyłem i usłyszałem historię pewnej rodziny, która była bardzo, ale to bardzo uboga. Być może z powodu biedy, jaka panowała, musieliby się wszyscy rozstać. Pomyślałem, że mogę im pomóc. Dyskretnie podrzucałem im prezenty, bo nie chciałem rozgłosu. Ale ktoś mnie zauważył. Okazało się, że zobaczyli i rozpoznali mnie i tak rozeszło się, że właśnie wspieram tych potrzebujących. Nie cieszyłem się z tego, bo wcale nie chciałem rozgłosu. Chciałem robić to tak, jak Pan Jezus uczył, tak żeby to robić dyskretnie. Nie wiem, czy pamiętacie taką historię. Pan Jezus świetnie ją opowiadał. Mówi, że jak będziecie coś robić, to róbcie tak, żeby nawet druga ręka nie widziała. To znaczy robić to tak dyskretnie, jak się tylko da, tak, żeby nikt nie mógł tego odkryć. Tak, żeby ta radość była tylko w moim sercu, że mogłem komuś pomóc i żeby Pan Jezus się cieszył, że potrafiłem pokazać miłość do drugiego człowieka. Dzisiaj przychodzę do Was, bo chciałem w tym adwentowym czasie nie tylko poprzynosić Wam prezenty, które otrzymaliście, ale też chciałem Was czegoś nauczyć. A dzisiaj chciałem Was nauczyć tego, żebyście potrafili się dzielić ze sobą nawzajem. Żebyście potrafili sobie robić nawzajem małe niespodzianki. Ale wiecie co? Takie prezenty, które mogą być, to też dobre słowo. Można powiedzieć komuś coś miłego. Można powiedzieć komuś jakiś komplement, można się do kogoś uśmiechnąć. Stańcie się Mikołajami. Nie bójcie się, każdy z nas może być świętym Mikołajem. Każdy z nas może pomagać. Właśnie chciałbym, żebyście jeszcze o jednej rzeczy pamiętali.
Święty Mikołaj to nie jest ten, który przychodzi raz do roku. Święty Mikołaj jest cały czas. Cały czas cieszy się z Panem Jezusem. I chciałbym, żebyście i wy się tego, żebyście też się tak cieszyli. Też, żebyście mogli swoją świętością, dyskretnie, z uśmiechem dawać radość innym, bo przyjście Pana Jezusa zwiastuje radość. A o tej radości więcej zapewne usłyszycie na kolejnej katechezie. A teraz zapraszam Was na jeszcze jedno krótkie spotkanie, bo mamy dla Was małą niespodziankę.
Jeszcze zanim się pożegnamy, bardzo serdecznie chciałbym zaprosić Państwa na zobaczenie krótkiego filmu instruktażowego, który przygotowały dla nas słuchaczki kierunku terapii zajęciowej Medycznego Studium Zawodowego w Puławach.
Do wykonania bombki ze sznurka bawełnianego potrzebujemy bombki styropianowej, sznurek bawełniany, klej, szpilki, farba. Na początku instalujemy sznurek bawełniany, który posłuży jako zawieszka do bombki. Kulę ze styropianu dowolnej wielkości owijamy sznurkiem. Owijanie zaczynamy od samej góry, przyklejamy początek sznurka klejem i okręcamy naokoło cały czas podklejając delikatnie klejem. Do wykonania choinki z piórek potrzebujemy blok techniczny lub stożek styropianowy, klej na gorąco, piórka, nożyczki. Z kartki z bloku technicznego kształtujemy stożek, który nada kształt wykonanej choince. Jeżeli mamy, możemy użyć gotowego stożka styropianowego. W odstępie 2 cm od dołu naklejamy pierwszą warstwę piór, bardzo gęsto. Wybieramy pióra duże, tak żeby zakryć brystolowy szablon. Gdy pióra się przykleją, przycinamy je, by móc przykleić kolejną warstwę, zachowując niewielki odstęp, około 1 cm. W taki sposób postępujemy cały czas.
Do wykonania bombki z kawy potrzebujemy bombki styropianowej, ziaren kawy, klej na gorąco, nożyczki, szpilki, farba brązowa lub czarna, pędzel, sznurek bawełniany. Na początku malujemy bombkę na kolor brązowy lub czarny. Pozostaw do wyschnięcia. Gdy kula będzie sucha, zacznij oklejać ziarnami kawy. Ziarenka mocujemy pęknięciami na zewnątrz. Każde ziarenko należy przyklejać osobno.
Drodzy Państwo, myślę, że 6 grudnia to wyjątkowa okazja, żeby też odpowiedzieć na prośbę tych, którzy słuchali ostatniej audycji. Po raz kolejny zapraszamy najmłodszych do wzięcia udziału w konkursu Mój Adwentowy Aniołek. Przypominamy, że regulamin konkursu, jak również sama karta zgłoszeniowa znajduje się na Facebooku Parafii Matki Bożej Różańcowej. Będzie się znajdowały też pod linkami od filmów. Myślę, że też Państwo będziecie mogli znaleźć szczegóły na naszych profilach facebookowych. Zachęcamy też dorosłych. Postanowiliśmy, żeby dorośli też mogli wziąć udział, zarówno licealiści, uczniowie szkół popodstawowych i wszystkie osoby dorosłe, które chciałyby podzielić się trochę radością, żeby mogły też zrobić swoją dekorację świąteczną. Na wasze dekoracje czekamy do czwartej niedzieli Adwentu. Jaka to będzie dekoracja? Myślę, że sami możecie podjąć decyzję, możecie inspirować się tym, co zrobiły słuchaczki terapii zajęciowej w medycznym studiu zawodowym, ale też myślę, że każdy ma swoje pomysły na to, żeby zrobić to w sposób ciekawy. Te wszystkie wasze prace, które wykonacie, trafią do osób samotnych po to, żeby im też te święta umilić. Natomiast głosować będziemy poprzez Facebooka. Na stronie facebookowej parafii Matki Bożej Różańcowej będą pojawiały się zdjęcia tych dekoracji i ta dekoracja, która uzyska najwięcej polubień, będzie tą dekoracją, która zwycięży i otrzyma nagrodę. Szczegóły, jak i plakat będzie się też znajdował na Facebooku.
No dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę. Oczywiście zapraszamy na za tydzień kolejne katechezy adwentowe. I myślę, że już teraz możemy wspomnieć o tym, że przygotowujemy dla Państwa specjalne rekolekcje dla całego naszego powiatu puławskiego, w których będziemy występować nie tylko my, ale także zaprosiliśmy innych księży, inne osoby do tego, aby podzieliły się z nami swoim doświadczeniem Pana Boga, swoim doświadczeniem Adwentu, doświadczeniem przychodzącego Chrystusa do naszego życia. Już teraz na nie zapraszamy, a na dzisiaj żegnamy się z Państwem i do zobaczenia. Szczęść Boże.